Punkt szósty. Koniecznie zabierz ze sobą strój do kąpieli. Tak, moi drodzy, Islandia i strój do kąpieli, jak najbardziej. Nie zapominajcie, są gorące źródła, są różne takie właśnie termalne miejsca. I pierwsze już z nich macie, to jest Blue Lagoon, czyli Błękitna Laguna, która jest od Keflaviku, między Reykjavikiem a Keflavikiem. Oczywiście to trzeba oddzielną drogą do tego jechać, ale na przykład właśnie tymi wycieczkami autobusowymi, jak wczoraj patrzyłam właśnie na jednej stronie, można sobie, no teraz w lato, zamówić wycieczkę, która mamy na statku, oglądamy wieloryby, szukamy wielorybów, delfinów, płyniemy sobie na 3 godziny, wracamy, czy tam na 8 było godzin, czy 7 nawet. Ja Wam powiem, taka całodniowa, piękna wycieczka, gdzie końcem tej wycieczki jest też pobyt na Blue Lagunie. Są wycieczki tylko do Blue Laguny, to po prostu na zasadzie, że tylko bierzemy autobus i jedziemy do tej laguny z przystanku BSI, który jest w samym centrum Reykjaviku, naprzeciwko szpitala. I na przykład na wieloryby, po prostu to są takie organizowane dla turystów specjalne wycieczki. I ja muszę się na taką wycieczkę wybrać, na wieloryby w przyszłym roku prawdopodobnie, bo jakoś tak nie pomyślałam w ogóle w tym roku, bo ja jeszcze na takiej wycieczce nie byłam. No i właśnie a propos stroju kąpielowego, to macie właśnie niebieską, błękitną lagunę, Blue Lagoon. W Reykjaviku jest bardzo dużo basenów otwartych, odkrytych, które są czynne cały rok. W tych basenach jest woda podgrzewana naturalnie i są to takie baseny, w których po prostu ludzie chodzą codziennie, kąpią się, siedzą, bo są i te hot poty, czyli takie gorące wanny, tak, do których się wchodzi. I wyobraźcie sobie teraz takie uczucie, że siedzicie, tu macie cieplutko, milutko, przyjemnie, a tu pada wam śnieg na głowę, no po prostu może być ciekawie, także jeżeli byście na takie coś się decydowali, a marzną wam tutaj końce uszu, tak jak mi strasznie marzną, to pamiętajcie o czapeczce. No i macie jeszcze basen w Seltjarnarnes, to jest dosłownie za Reykjavikiem. I to praktycznie jest, jak się jedzie, to nawet nie wiadomo, gdzie to się zaczyna. Ja wiem, bo tu mieszkam, ale to jest tak bardzo mocno połączone. To tam jest basen, który ma naturalną wodę z ziemi i ta woda nie jest chlorowana, ona jest solona i to jest bardzo fajny basen, mogę Wam go polecić, mi się tam podobało w tym basenie, ja na baseny bardzo rzadko chodzę, ostatnio raz na basenie byłam 5 chyba lat temu. I właśnie jeszcze jedna rzecz, dlaczego warto mieć strój kąpielowy, ale to już raczej No może trzeba mieć ten strój kąpielowy tutaj. Można skorzystać z nurkowania w szczelinie, która nazywa się Silfra. To jest szczelina, która jest w Thingvellir. Tam, gdzie się te płyty tektoniczne rozchodzą. Ja Wam pokazywałam te płyty tektoniczne w locie dronem, tutaj 2-3 odcinki, filmiki temu. I słuchajcie, i można właśnie, oni dadzą nam cały strój, cały ekwipunek i jeżeli ktoś się na tym zna, to po prostu może sobie zanurkować i na pewno nie będzie nurkował sam, bo będzie nurkował z kimś, kto jest naszym przewodnikiem, ponieważ tam się też zdarzył kiedyś niestety bardzo przykry wypadek tragiczny. I jeżeli ktoś jest zainteresowany, to firma nazywa się Arctic Adventures i można z nimi się skontaktować odnośnie zobaczenia, jak to wszystko wygląda. Nie wiem, czy w zimę można jeździć na lodowiec, ale jeżeli można, to na pewno również takie wycieczki też można sobie z przewodnikiem oczywiście wykupić. Punkt siódmy, nie trzeba 4x4 napędu. No więc właśnie, nie zawsze trzeba ten napęd na 4x4, dlatego że na Islandii drogi są w bardzo dobrym stanie w zimę. W Reykjaviku wszystko jest sypane solą i jeżeli następuje paraliż, czasami autobusy <laughs> też nie jadą, niestety. Czasami potrafi się tak pogoda nad nami tutaj nas zmasakrować, że przepraszam, że po prostu cały ruch stanie. Jednak wiadomo, Islandczycy mają dużo takich jeepów i napędy 4x4, to oni jadą i w ogóle tam część ludzi przejedzie, część ludzi utknie. Autobus bardzo rzadko, bo rzadko, ale też potrafi utknąć, ale to jest dosłownie ileś godzin. Wyjeżdżają wszystkie samochody, czyszczą te drogi, sypią solą i później już jest wszystko przejezdne. Oczywiście nie można szarżować, bo trzeba wziąć pod uwagę to, że może być lód na ulicy. Za Reykjavikiem nie wiem, czy są drogi sypane, ale oni po prostu też jeżdżą. Główna droga dookoła Islandii na pewno jest czyszczona 2 razy dziennie. Inne drogi są czyszczone raz dziennie, inne drogi są czyszczone raz w tygodniu, 2 razy w tygodniu, 3 razy w tygodniu. I to, żeby dowiedzieć się, gdzie są te drogi czyszczone i jak, czy są odczyszczone, czy są zamknięte, czy jest ślisko, co w ogóle na drodze jest, to jest do tego strona, nazywa się vegagerdin.is i na tej stronie mamy również kamerki internetowe i możemy podglądać po prostu, jak wygląda droga, także to bardzo dobre są właśnie takie strony.
Następne, można zobaczyć zorzę polarną, to jest punkt 8. Otóż, kochani, w Reykjaviku można zobaczyć zorzę polarną. I najlepszym miejscem do zobaczenia zorzy polarnej jest Pertlan, który jest w centrum Reykjaviku. I jeżeli pogoda nam dopisze, a nie zawsze dopisze niestety, to możemy przepiękny widok mieć. Ale jeżeli nie ma zachmurzenia i nie ma chmur, lub na przykład jest lekkie zachmurzenie i nie widać tego z Pertlanu, możemy oddalić się właśnie do Seltjarnarnes. Tam jest latarnia morska i latarnia morska nazywa się Grota, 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 Chta. Oni tak właśnie TT, to nie chta mówią, Grochta. I tam właśnie już jest ciemno, ponieważ to jest taki cypelek, to jest koniec właśnie Islandii, już nic nie ma przed nami, nie ma świateł, nie ma nic i wtedy tam, tutaj właśnie na południu Islandii jest większe prawdopodobieństwo, że zobaczymy. Są specjalne strony, w tej chwili nie wiem, jaka to jest strona, ale jest specjalna strona monitorująca zorze polarne tu właśnie chyba na całym właśnie niebie północnym, czy tutaj nad Islandią. Ja się spytam, dowiem i później dopiszę tutaj do opisu filmu. Tylko mówię, nie wiem, czy to zrobię dziś, czy jutro, ale którymś razem ja to <laughs> zrobię. W razie czego do mnie piszcie. I po prostu wyjeżdżając im dalej na północ Islandii, tym mamy lepsze te zorze polarne. A naprawdę przepiękne zorze polarne właśnie są w okolicy Akureyri. Ja kiedyś właśnie byłam i takich zorzy polarnych ja nigdzie nie widziałam, jak są tam. I to było przepiękne, naprawdę zielone, przepiękne, zielone, zielone. Co dalej? No właśnie, aby nie było zachmurzenia i nie było właśnie mgły, bo jeżeli to jest, jest to tak grube, że niestety, ale nic nie widać i po prostu można mieć pecha i się nic nie zobaczy. No to wtedy trzeba wyjechać. Dziewiąte, nie oczekuj, że zobaczysz jakiekolwiek zwierzęta. Chodzi mi tutaj o te zwierzęta, które w tej chwili są, czyli ptaki, które przylatują do Islandii z Afryki na wylęg, które słyszeliście na pewno nie jeden raz, jak chodzę z Katlą, że nas atakują. I te ptaki odlatują. Maskonury, czyli lundi po islandzku, takie fajne, jak takie małe pingwinki wyglądają, ale wyglądają przyjaźnie i fajnie, ale potrafią być wredne, także żebyście nie podchodzili do nich, bo naprawdę może się <laughs> źle skończyć, też będą atakować, to jednak są ptaszory. One też odlatują, one z kolei odlatują gdzieś w głąb oceanu. I następne jeszcze wieloryby, no to wieloryby z kolei płyną Może nie tyle odpływają tutaj od lądu, co schodzą niżej, bo ta woda jest cieplejsza i też ich nie widać, także te wycieczki na wieloryby na przykład zimą mogą się nie udać, bo po pierwsze bardzo mocno zmarzniemy, a poza tym wieloryby mogą wcale się nie pokazać. Pytanie, punkt 10. Islandia pokryta śniegiem. Islandia pokryta śniegiem i ja już tutaj mam z boku moje książki. Tu już zaraz Wam pokażę. No jestem, już mam dla Was książkę. Książka Islandia jak z bajki. I tak mogłabym powiedzieć właśnie o Islandii, która jest pokryta przepięknym śniegiem. No i wygląda jak z bajki, faktycznie. I ta książka, że tak powiem, doskonale nam oddaje to wszystko, co tutaj możemy znaleźć w ciągu całego roku. I właśnie Joanna Ryszarda Szymkiewicz przepięknie to opisała. Ja czytałam dwie wcześniej książki, które tutaj były napisane przez naszych rodaków Polaków na Islandii i Wam powiem szczerze, dość mocno mnie... Jedna mnie zniesmaczyła, druga przeszła, nawet nie pamiętam jaka to była. W jednej właśnie tej, którą zapamiętałam, było bardzo dużo jakichś takich głupich plotek. No fakt faktem, tak jest na Islandii, ale to jakoś tak dziwnie było wszystko opisane, nie przypadło mi to do gustu, a ta książka mi się bardzo podobała, także kupiłam ją i trzymam sobie na pamiątkę, a może będę chciała kiedyś do niej zajrzeć. Przeczytam Wam fragment, który jest tutaj z tyłu opisu. Jest taka dolina, którą Islandczycy uważają za najpiękniejszą. Widzę ją przed oczami. Dolina Svarfardalur, do której prowadzi jedna jedyna droga. Wzdłuż bajkowej rzeki o nazwie Svarfardalsá. <laughs> Tutaj istnieje świat, którego nie ma już nigdzie. Wśród traw zieleńszych niż zieleń, wśród łąk i kwiatów stoją samotnie domy i farmy. Tutaj hoduje się konie i owce uważane za najpiękniejsze przez wielu. W dolinie Svarfardalur mieszkają ludzie, których nie spotkasz nigdzie indziej. Jest ich niewielu, niecałe 200, a może już mniej, bo czas płynie zbyt szybko. Widzicie, to jest takim językiem fajnym napisane, więc mogę Wam bardzo polecić tą książkę. Czy to jest najpiękniejsze miejsce, tamta dolina? Może dla okolicznych mieszkańców tak, ale takich miejsc jest więcej na Islandii i oczywiście każde miejsce przez każdego z mieszkańców okolicznych będzie uważane za to najpiękniejsze i najładniejsze i w ogóle naj, naj, naj. Także wiecie, to po prostu jest taka Islandia.
No więc tak, co Wam powiem, jeżeli przyjedziecie tutaj w okolicy Świąt Bożego Narodzenia, to na pewno zobaczycie przepięknie oświetlone ulice. Takiego czegoś chyba nigdzie nie ma w Europie, żeby aż tak wszystko było oświetlone, ponieważ my prąd mamy dość tanio. Miasto zawiesza wtedy różnego rodzaju lampki, światełka, dzwoneczki. Ojej, co się dzieje, ludzie też swoje domy tutaj ozdabiają, każdy lampkami. Naprawdę wygląda to przecudnie, przepięknie. I mogę Wam powiedzieć, że ja sama lubię te lampki nawet w domu, w mieszkaniu mieć, bo jak są te właśnie takie ciemne dni polarne, to Wam powiem, że to naprawdę przydaje się, żeby troszeczkę tego światła do nas jednak do domu wprowadzić. Teraz już mamy lampki LEDowe, które no tak mogą imitować nawet dzień, prawda? Do tego mamy wszystkiego przepiękne kościółki, które zawsze gdzieś po drodze stoją, jak jedziemy samochodem i po prostu w miejscu, w którym się w ogóle nie spodziewamy, taki kościółek nam się wyłoni, w tym śniegu, w tym wszystkim będzie przepięknie to wyglądało. Będziemy mijać różne konie, konie będziemy mijać i te konie stoją na śniegu, w zimie, w mrozie, w wichurze, w tym całym śniegu, całe oszronione, że tak powiem, stoją, trzymają się razem w tej kupie, osłaniają te młodsze konie, także też to przepięknie wygląda i mogę Wam powiedzieć, że konie islandzkie wytrzymują temperaturę mrozy do minus 50 stopni, także po prostu one czują się w miarę dobrze, znaczy w miarę, one czują się dobrze stojąc na dworze. Tak żebyście się nie martwili, bo ja się kiedyś martwiłam, że one zamarzną, no ale mnie poinformowano, że do minus 50 one są ok, taką grubą skórę tego wszystkiego, tej sierści mają, że im jest ciepło. No i w Reykjaviku na pewno zobaczycie bardzo wysokie budynki, które też robią wrażenie w zimę. No wszystko robi wrażenie w zimę, także Islandia zimą również ma te swoje plusy, które warto również zobaczyć. No i punkt 11, ostatni, pozytywne nastawienie, bo jak wiecie, bez pozytywnego nastawienia ciężko będzie cokolwiek zwiedzać, cokolwiek oglądać, pogoda może nas zaskoczyć, dlatego musimy mieć to pozytywne nastawienie i uśmiech, żeby jednak w razie czego po prostu zaśmiać się, że nam nie wyszło. Ale też dobrze mieć alternatywę, jakieś takie plecy, że jak nie pójdziemy, na przykład nie pojedziemy w dany dzień na gejzery obejrzeć, bo nie będzie można tam dojechać, no to pójdziemy na przykład zwiedzać muzea w Reykjaviku. Na pewno fajniej jeszcze by było oglądać jakieś takie wodospady zimą, ponieważ to wszystko będzie poprzymarzane, także też będzie bardzo fajny efekt. Dobra, słuchajcie, to byłoby na tyle. Trzymajcie się. Mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam do subskrypcji oczywiście. To na tyle. Na razie, cześć.